Witajcie, drodzy handlowcy i inwestorzy. Z Tobą skontaktować guru kropka markets. Zaczynamy od podsumowania informacji o korporacji. Nieco dalej rozważymy każdy parametr bardziej szczegółowo. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz wstrzymać wideo. Proponujemy dokładniejsze rozważenie wszystkich parametrów organizacji. Przyjrzymy się obecnym fundamentom spółki Thor Industries Incorporated, ticker T H O. Recenzja powstała na podstawie informacji aktualnych na dzień dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji guru kropka markets organizacja Thor Industries Incorporated należy do podkategorii Rest Camping. W analizie bierze udział dziewiętnaście firm, jest to wynik dość reprezentatywny. Przyjrzymy się tabeli zamówień pod koniec tego filmu. Ogólny wynik dla firmy to siedem i pięć dziesiątych na dziesięć punktów. Średni wynik dla podkategorii wynosi dwa i pięć dziesiątych punktu. Jeśli spojrzeć szerzej, ogólnie na rynek, widzimy, że średni wynik dla giełdy ogółem to jeden i dziewięć dziesiątych punktu. Wobec wyniku siedem i pięć dziesiątych punktu z Thor Industries Incorporated. Porównanie zmian cen akcji spółki Thor Industries Incorporated i akcje podkategorii. Widzimy, że przez dwanaście miesięcy promocję Thor Industries Incorporated wykazał dynamikę minus dwadzieścia cztery i pięć dziesiątych procent. Wobec zmian cen w podkategorii minus dwadzieścia sześć i sześć dziesiątych procent. To na pewno nic nie znaczy, ale ważne jest, aby wziąć pod uwagę ten fakt. Kapitalizacja rynkowa spółki Thor Industries Incorporated wynosi cztery i trzydzieści dwie setne miliarda dolarów. A kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi dziewiętnaście miliardów dolarów. Thor Industries Incorporated ma udział na poziomie dwudziestu trzech i czternastu tysięcznych procent i jest jednym z liderów w swojej podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki wynosi trzy i dziewięćdziesiąt pięć setnych miliarda dolarów. Kapitalizacja bilansowa podkategorii wynosi trzynaście miliardów dolarów. Thor Industries Incorporated stanowi udział dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia osiem setnych procent. Porównując udziały w wartości rynkowej i księgowej, widzimy, co następuje. Udział Thor Industries Incorporated w podkategorii w przypadku wyceny wartości wymiennej wynosi dwadzieścia trzy i czternaście tysięcznych procent.
Wartość księgowa wynosi dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia osiem setnych procent. Jest to o dwadzieścia siedem procent więcej niż udział wartości wymiennej. Ocena udziału organizacji w rynku i wartości księgowej podkategorii dobra jeden P K T. Dług analizowanej organizacji wynosi jeden i sto czterdzieści cztery tysięczne miliarda dolarów. Zobowiązania finansowe do wartości księgowej wynoszą dwadzieścia dziewięć przecinek zero procent kapitałów. Wynik na poziomie zadłużenia spółki dobry jeden P K T. Stosunek ceny akcji spółki do zysku wynosi dwadzieścia jeden i cztery dziesiąte. Średnia podkategorii wynosząca pięćset trzydzieści cztery i cztery dziesiąte jest o dziewięćdziesiąt sześć procent niższa niż średnia podkategorii. Ocena stosunku ceny rynkowej firmy do jej zysku w porównaniu do firm w podkategorii bardzo dobra dwa P K T. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł dwieście dwa miliony dolarów. Oczekuje się, że zyski forward za następne dwanaście miesięcy wyniosą dwieście pięćdziesiąt sześć milionów dolarów. O dwadzieścia sześć i pięć dziesiątych procent więcej niż obecnie. Ocena prognozowanych przyszłych wskaźników zysków w porównaniu z w podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Bilans ceny spółki do przychodów wynosi pięć dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi i pięć dziesiątych i jest o zero procent wyższa niż dla podkategorii. Ocena wskaźników kursu giełdy do jej przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły dziewięć tysięcy pięćset milionów dolarów. Wstępnie oczekuje się, że przyszłe przychody na następne dwanaście miesięcy wyniosą dwanaście tysięcy dwadzieścia milionów dolarów amerykańskich. O dwadzieścia siedem procent więcej niż obecnie. Ocena prognozowanego przyszłego wskaźnika sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Marża na sprzedaży wynosi dwa i jedna dziesiąta procent, przy średniej w podkategorii jedna dziesiąta procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dwa procent. Ocena marginalności na tle wskaźników firm w podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi dwadzieścia trzy i dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcznych procent, czyli o jeden procent więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. C E O pokazuje brak równowagi w cenie rynkowej przedsiębiorstwa Thor Industries Incorporated, raczej w kierunku niedoszacowania.
Kwota kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów, a w podkategorii jest sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi jeden procent. Ocena wysokości kapitału rynkowego firmy na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Kwota zysku na pracownika wynosi dziewięć i jedna dziesiątą tysiąc dolarów. Ze średnią w podkategorii i cztery dziesiąte tysiąc dolarów. A różnica pomiędzy średnią dla podkategorii a wskaźnikami firmy wynosi dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt procent. Ocena zysku na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobry pięć dziesiątych P K T. Przychód na indywidualnego pracownika firmy wynosi czterysta dwadzieścia sześć tysięcy dolarów. W podkategorii czterysta dziesięć tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi cztery procent. Oszacowanie udziału w przychodach na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobry pięć dziesiątych P K T. Akcji krótkich stanowiło osiem procent, przy średniej dla podkategorii dziewięć i osiem dziesiątych procent. Jest to ocena ryzyka wystąpienia krótkiego nacisku. Wskaźnik R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom trzydzieści siedem procent THOR Industries Incorporated. Natomiast dla podkategorii poziom R S I czternaście wynosi około czterdzieści jeden procent. Technicznie rzecz biorąc, akcje podkategorii są wyceniane tak samo jak akcje THOR Industries Incorporated. Rzeczywista cena akcji spółki wynosi około osiemdziesiąt jeden i dwadzieścia trzy setne dolarów. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki została ustalona na poziomie około osiemdziesięciu ośmiu i jednej setnej dolarów. Dynamika aktualnej ceny i prognozy konsensusu wynosi około osiem procent. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, jest ona dla Was dostępna, link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystko w danym sezonie, decyzje poprzez system informacyjny i referencyjny do wyceny zapasów guru kropka markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy zapasów THOR Industries Incorporated System oceny informacji i referencji guru kropka markets podjęto następującą decyzję. Otworzyć zlecenie kupna po cenie osiemdziesięciu jeden i dwudziestu dwóch setnych dolara amerykańskiego za akcję. Transakcja została otwarta ze względu na dość wysoką wycenę spółki.
Ocena organizacji została przeprowadzona w oparciu o podejście oceniające wskaźnik Akimy. Take zysk wynosi osiemdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt jeden setnych. Stop loss ustawiony jest na siedemdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt trzy setne. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss, wówczas transakcja zostaje ustalona automatycznie na koniec sesji giełdowej w dniu dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku R. Lub w ostatnim dniu handlowym przed tą datą. Serce, C F H, jest transakcją sprzedaży bilansowej. Na kanale pojawi się lub już pojawił się film dotyczący zlecenia bilansowania. W przypadku zamknięcia jednego ze zleceń podstawowe lub bilansujące, kolejne zamówienie ustalane jest po cenie rzeczywistej. Bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i referencji firmy guru kropka markets.